Słuchajcie, widzowie, jestem pod domem T-Składu i zobaczyłam właśnie coś takiego. Totalnie nie wiem, co się stało i kto to powiesił. Ej, zobaczcie, co się dzieje!
Hejka!
Ale fajne ogłoszenia zrobiłaś.
Jakie ogłoszenia?
To nie ja! To nie ja!
Zaginął, szukamy Piotrka, ale halo.
Zaginął... Zaginął Piotrek i...
Zipek, czy ja czegoś nie wiem? Ty masz trzydzieści cztery lata i metr osiemdziesiąt pięć?
Ej, on nie ma tyle!
A czy...
Kto to powiesił? To jest jakieś oszustwo.
A czy ta osoba wam przypomina Igora? Zobaczcie. To jest jakiś y, Igor w wieku pięćdziesięciu lat.
Taki... Ale Igor też nie ma dwudziestu trzech lat, halo! Panie od ogłoszeń, słabe ogłoszenia pan robi.
Słaba firma ogłoszeniowa.
Tak.
Ej, dobra, ale myślicie, że to jest jakiś prank, czy o co chodzi?
Nie, no normalnie wbijamy na chatę.
Nie no, ja myślę, że to prank.
Ej, nie, poczekaj, ja w ogóle kocham Zipek, jak to oglądasz, ze mną zawsze.
I poczekajcie, ja będę Igorem i ja wezmę sobie Igora. O, ja będę Igorem.
Dobra, idziemy.
To idźmy do domu, Zipek i Igor.
I jeszcze Igor.
Idziemy, idziemy, idziemy do domu. Ale serio, to nie wy rozwiesiliście?
Ej, a...
No, jak my? Przecież my dopiero przyszliśmy do firmy doma, jak mogliśmy my rozwiesić?
No ja też dopiero przyszłam.
Drzwi są zamknięte.
Zamknięte. Kurde, pewnie robią na nas jakiegoś pranka i się zamknęli w domu.
Co, jak się dostaniemy w takim razie do środka?
No, ja nie mam klucza. Możemy wejść balkonem ewentualnie, jeśli jest otwarty.
Balkonem.
Dobra.
Dobra, to chodźcie.
Spróbujmy, chodźcie.
Widzicie, miałem rację, balkon jest otwarty.
Nice, czyli wyjdziemy do środka.
Tak.
Tak, tylko nie wiem, dlaczego balkon jest otwarty, widzowie, a nikogo tu nie ma.
Jest nasz ziomek z wąsami.
A, to jest mój...
Dobra, okej.
To jest mój przyszły mąż.
Aha.
Żartuję. To był taki żarcik.
Pogadamy w domu.
Poszukajmy może chłopaków, bo jakoś mnie niepokoi trochę to.
Dobra.
Dobrze.
Zipek!
Igor!
Igor!
Sprawdziła toaletę, dlatego że Igor większość czasu spędza w toalecie. No, kibelek pusty, tu go nie ma.
Okej, dziewczyny, ja proponuję, żebyśmy poszli sprawdzić pokoje chłopaków.
Dobra.
Igor, jesteś w kominku?
Zipek! Zipek! Nie ma go tutaj.
Igor! Z rur go nie słyszę.
To gdzie oni mogą być, jak nie ma ich w takich miejscach?
No nie wiem, jak dla mnie toaleta i mikrofala to są ulubione miejsca Zipka. O!
On też lubi tego kompa.
Ale poczekajcie, tu coś jest. Widzowie, open me, to proszę, ty jesteś jego dziewczyną.
Ja nie wiem, czy chcę to otwierać. To pewnie jakiś prank. Tu jest jakaś karteczka. Wygląda dziwnie, już na pierwszy rzut oka. Nigdy więcej nie zobaczycie chłopaków. Ej, dobra, może powinniśmy do nich w końcu zadzwonić? Masz telefon przy sobie, bo ja zostawiłam na dole.
Doma.
Dawaj, dzwoń do Piotrka!
Pod doma, doma.
Dzwoń!
My jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Kto używa telefonu do dzwonienia? Przecież mamy jego lokalizację. Wystarczy ją sprawdzić.
No to dawaj, wpisuj.
O kurde, widzowie, oni są w lesie.
Co? W lesie? Po co?
Pokazuje mniej więcej dwa trzy kilometry w głąb lasu.
No to się zaczyna robić dziwne. Może pojedziemy tam sprawdzić.
Jak dla mnie chłopaki po prostu robią ognisko i biwak, więc chcą, żebyśmy tam wpadli, więc lecimy.
Dobra, to lecimy.
Sygnał dochodzi z tej okolicy, mamy do przejścia myślę, że jakieś dwieście trzysta metrów w głąb lasu.
Dobra, to idziemy.
Ale to jest dziwne, bo wcześniej pokazywało mi, że są dwa trzy kilometry w głąb lasu, więc albo się przemieszczają, albo nie wiem, zgubili telefon, musimy iść to sprawdzić.
No. Dobra.
Idziemy.
Ej, daleko jeszcze?
Nie, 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 to już dosłownie jest tutaj, pokazuje mi, że to jest już tutaj.
Tu?
No pokazuje mi to kółeczko, że jest pięć dziesięć metrów.
Tu nic nie ma. Tam jakaś ścierka leży, ale nie wiem, czy to ważne.
Myślę, że nie powinni śmiecić w lesie, ale... Chwila, dziewczyny, to nie są śmieci.
Ej, tu jest... To jest jakaś kartka.
Dobra, kartka za chwilę, ale...
Ej, ja znam tą koszulkę. To jest koszulka Igora. Patrzcie.
Ej, a to jest koszulka Zipka do spania.
No. I to też jest tak jakby piżama Igora?
Dobra, Doma, trzymaj to, a ja zobaczę kartkę. Nie szukajcie ich, bo stanie się krzywda.
Ej, tu jest jakiś jeszcze kod do zeskanowania.
Komu?
Weź to zeskanuj telefonem.
Dobra.
Co jest grane? Ej, tego się nie spodziewałam zupełnie.
Ma, jest jakiś filmik.
Dominika, jeżeli zobaczysz to nagranie, to właśnie ktoś nas próbuje porwać. Schowaliśmy się w lesie. Mam nadzieję, że nas nie dorwą.
Jak nas dorwą, nakarm moje koty.
Nie. Tak, i nie szukajcie nas, to są bardzo niebezpieczni ludzie.
No.
Dobra, bez odbioru. Nara!
O nie, to są chłopacy.
Ej, dobra, czyli to nie są żarty, to nie są pranki. Ktoś porwał chłopaków.
No, oni nie wyglądają, jakby sobie żartowali.
Ej, Doma, pokazuje mi sygnał Igora jeszcze dziesięć metrów dalej. Chodźmy, idziemy.
Dobra.
Ej, dobra, mam.
To jest but Zipka?
Mam easy zipka.
Czemu jeden? Czemu zgubił jednego buta?
Ej, kolejna kartka, widzowie.
Ja zaczynam się bać coraz bardziej. To już nie jest śmieszne.
Odpowiedź znajdziesz na strychu, widzowie, patrzcie.
Musimy iść na strych.
Na strychu w domu? No tam nie zaglądaliśmy. To lecimy na chatę w takim razie.
Ej, ale to jest mega dziwne. Weźmy mu tego buta na wszelki wypadek. Chyba że Zipson stracił nogę i już mu drugi but nigdy nie będzie
Tak.
Nie mów tak.
potrzebny.
Nie mów tak, idziemy na strych do domu.
Dobra, chodźcie, widzowie. Doma, powiem ci szczerze, że tu jest taki syf, że nie ma szans, żebyśmy tutaj cokolwiek znaleźli.
I tu jest tyle podejrzanych rzeczy, że wszystko tu wygląda podejrzanie.
Ej, ale poczekaj! Nie wiem, czy powinienem to dotykać, widzowie, bo to jest...
Karton we krwi?
Fuj.
To krew.
Ja tego nie otwieram, jak coś to ty to otwórz.
Dobra, widzowie, to zrobimy tak, że jak zostawicie teraz lajka, to pierwsi to zobaczycie. Daję wam sekundę, zostawiliście lajka i teraz otwieramy.
Co? Czy tutaj jest tasak we krwi z napisem morderstwo?
O kurde, faktycznie!
Co wy gadacie?
Widzowie, tu jest napisane morderstwo, jest pełno krwi.
O nie.
I co tam jest napisane, Doma?
Zemsta najlepiej smakuje na zimno?
W lodówce jest zimno.
Albo w zamrażarce.
Lodówka albo zamrażarka. No jest podkreślone w ogóle to słowo.
Ej, czyli oni zabili chłopaków i zamrozili ich w lodówce?
Nie mów tak nawet! Dobra, idźmy do lodówki.
Nie no, zipuj!
Idźmy do lodówki po prostu.
Chodźmy po nich. Dobra, Doma, otwieraj.
Dobra. Dobra. O.
Ktoś kebaba zostawił.
Jesteś głodny, to sobie zjesz.
Nie! Ja nie chcę tego otwierać.
Ej, ale...
Czemu to jest wszystko uwalone krwią?
No otwórz to.
Chcesz to widzieć?
Doma, ja nie wiem, czy ty chcesz to widzieć.
Co tam jest?
Ja się, widzowie, domyślam, co to jest. Mogę wam tylko tutaj pokazać mały kawałek.
Pokaż dla widzów. O nie, doma, czy to jest ręka Zipka albo Igora?
Nie, na pewno nie. Na sto procent nie. To musi być jakiś żart.
To tylko zabawka dla krokodyla, widzowie.
Dla krokodyla?
Krokodyl? Weź to odpakuj, co to jest?
Dawaj, odpakuj to.
No Doma to jest kawałek...
Sztuczna ręka.
Nie, to jest doma.
To jest sztuczna ręka. Patrz, jest głowa.
Ała, ej!
O co chodzi z tym krokodylem?
Dobra.
To tylko zabawka dla krokodyla.
Ale... Krew jest prawdziwa, widzowie.
Krokodyl. Krokodyl jest w basenie. Znaczy był ostatnio, więc może tam jest kolejna wskazówka.
Lecimy na basen. Nie, Doma, poczekaj. Jeśli tam jest krokodyl, ja wejdę pierwszy.
Tam już nie ma krokodyla, zoo go zabrało. Tam był krokodyl. Wchodź, dawaj, idziemy, idziemy.
To proszę. Wreszcie go ją zje, widzą. No i co?
Dobra, tu będzie ciężko znaleźć wskazówkę.
Nic tu nie ma.
Wiecie, co by było fajne? Jakby tutaj na dole basenu było z mułu napisane kolejna wskazówka, ale ten włamywacz chyba nie był taki. To co, zobaczymy może tutaj.
Nie no, tutaj nic nie ma. Ja bym ewentualnie...
O Boże! Coś trzasnęło!
Ej, ktoś nas zatrzasnął?
Ej, nie da się otworzyć?
Balkon, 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 widzowie, wychodzimy przez balkon, szybko. Ej, ale to znaczy, że ktoś jest w domu.
No co teraz zrobimy? Bo cały czas ktoś może być w domu, nie?
Nie wiem. Na sto procent ktoś jest w domu.
Dostałam właśnie es em es-a od Piotrka w ogóle. I tutaj jest nagranie.
Spróbuj go otworzyć.
Kurde, co wam mówiliśmy? Mieliście ich nas nie szukać.
Słuchajcie, on już do was idzie.
Bez odbioru.
Co? Kto do nas idzie? O...
Są jacyś dziwni, tak jakby byli przestraszeni, jacyś jakby...
No. No i z telefonu Piotrka jest wysłane, czyli on ich ma i zabrał im telefon.
Kurde, do tej pory myślałem, że to są żarty, ale teraz mamy kogoś na chacie. W sensie nie wiem, czy go mamy dalej, ale zamknął nam drzwi, to nie był przeciąg, widzowie.
No.
Chłopaki wysyłają nam jakieś dziwne nagrania, więc albo jest to mega, mega dobry prank z ich strony, nie podejrzewałbym ich o to.
Nie, mam nadzieję, że nie, bo ja dostaję zawału po prostu za każdym razem, jak dostajemy te kartki. To może idziemy się uzbroić.
To ja mam plan, jak się uzbroić, to w takim razie to nie są żarty i idziemy odbić chłopaków.
Musimy tu znaleźć najlepszy outfit bojowy, jaki tylko istnieje, bo to daje plus tysiąc do mocy.
Widzowie, ja już mam pomysł. Ja się tu chowam przed Dominiką. Nie można jej ufać, to mogła ona wszystko ukartować i porwać Zipka.
Nie no, przecież to jej chłopak, to nie ona zrobiła.
No ale nie wiadomo.
No tak, nie można nikomu ufać.
Dokładnie.
Ej, Ola! Patrz, jestem gotowa do walki! Wpierdzielę każdemu, kto tutaj tylko przyjdzie do domu!
Faktycznie, wyglądasz bardzo groźnie, Dominika. Ja bym się ciebie bała.
No. Także jestem przygotowana i gdzie jest ten włamywacz? Widziałaś już go gdzieś?
Yy, nie?
To idziemy go szukać w takim razie.
Dobra, idziemy.
Ej, a tak właściwie gdzie jest Dominik?
Tutaj był.
No przecież tutaj jestem.
Co jest? Boże! Przestraszyłeś mnie!
Widzisz?
Dobra, on był gdzieś tutaj, bo nam zamknął drzwi od basenu, więc możemy go tutaj szukać. Ej, dostałam wiadomość od Piotrka. I to z jego telefonu.
Kolejną?
No, obczaj.
Ogólnie to to wszystko to był tylko jeden wielki prank.
Co?
<laughs> Ej, no czyli wyszło jak zwykle.
Nie no, znowu nas nabrali! Nie wierzę w to. Ej, ale w takim razie kto nam zamknął basen?